W Irlandii działał polski gang, który zbierał haracze od Polaków. Irlandczycy nie lubią Anglików. Przez trzydzieści lat do końca lat dziewięćdziesiątych walczyli o odzyskanie Irlandii Północnej. Przez ponad sto pięćdziesiąt lat, aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Irlandii działały tak zwane pralnie Magdalenek. Prowadził je Kościół katolicki. W skrócie były to miejsca, gdzie upadłe kobiety, czyli samotne matki, zmuszano do niewolniczej pracy. Irlandzki kartel Kinahan to jedna z najgroźniejszych mafii w Europie. To zdjęcie zostało zrobione chwilę przed tym, jak auto za tym mężczyzną wyleciało w powietrze. Wydarzyło się to piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Omagh. W dziewiętnastym wieku w Ameryce irlandzcy imigranci traktowani byli jak niewolnicy, a wiele ofert pracy miało adnotację, żeby Irlandczycy się nie zgłaszali. Przez większość dwudziestego wieku Irlandia była jednym z najbiedniejszych krajów w Europie. Z początku wieku gospodarka Irlandii była izolowana od reszty świata. Dopiero w drugiej połowie wieku sytuacja zaczęła się poprawiać. Irlandzka Armia Republikańska miała cele polityczne jak zjednoczenie Irlandii, jednak w swoich działaniach stosowała nielegalne metody. Dokonywali oni napadów, szantaży i wymuszeń, by móc finansować swoją działalność. Gdy ich walka polityczna nie miała już sensu po zakończeniu konfliktu w Irlandii Północnej, wielu członków nie zrezygnowało z działalności przestępczej. Stworzyli swoje własne gangi i grupy przestępcze. W latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych gangi zaczęły przejmować kontrolę nad handlem nielegalnymi substancjami. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku gangsterzy pozbawili życia dziennikarkę Weronikę Guerin. Wcześniej ujawniła ona powiązania i działalność największych gangsterów. Kartel Kinahana to jeden z największych i najniebezpieczniejszych mafii na świecie. Szacuje się, że mafia posiada majątek szacowany na miliard euro. Grupę stworzył Christy Kinahan. Zaczynał on jako drobny złodziej i handlarz, za co później trafił na sześć lat do więzienia. Po wyjściu z więzienia przeniósł się na hiszpańskie wybrzeże Costa del Sol, gdzie zaczął budować swoje przestępcze imperium. Irlandzcy gangsterzy utworzyli sieć przemytniczych szlaków, którymi transportowano twarde substancje głównie z Ameryki Południowej i Afryki do Europy. Działalność maskowali legalnymi biznesami jak firmy, które importowały żywność. W dwa tysiące szesnastym roku, podczas ważenia bokserów przed galą w dublińskim hotelu Regency, zamaskowani napastnicy, przebrani za policjantów, otworzyli ogień z karabinów automatycznych. Głównym celem był Daniel Kinahan, syn Christiego, który był obecny na miejscu jako promotor. Danielowi udało się uciec. Za atakiem stał gang Hatchetów. Doprowadził on do otwartego konfliktu między grupami, który trwa do dzisiaj i pociągnął za sobą wiele ofiar. Po ataku w hotelu międzynarodowe służby postanowiły rozprawić się z gangami. Amerykański Departament Skarbu nałożył sankcje na kluczowych członków kartelu, w tym na Christiego i jego synów. Władze U S A zaoferowały także nagrodę w wysokości pięciu milionów dolarów za informacje, które doprowadzą do aresztowania każdego z nich. Obecnie rodzina Kinahanów, unikając aresztowania, przemieszcza się między różnymi krajami, takimi jak Zjednoczone Emiraty Arabskie, Katar czy Jordania. W dwa tysiące siedemnastym roku odkryto masowy grobowiec w Tuam w hrabstwie Galway. Odkryto tam osiemset młodych osób, Odkryto tam prawie osiemset młodych osób, które odeszły z naszego świata w prowadzonym obok przez zakonnicę domu samotnych matek. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, podczas rozładunku w Zatoce Bantry, tankowiec Betelgeuse eksplodował, pozbawiając życia pięćdziesiąt osób. Była to największa przemysłowa katastrofa w historii Irlandii. Z powodu niżu demograficznego Irlandii oraz słabego zaludnienia do osiemdziesiątego piątego prezerwatywy można było kupić tylko w aptece na receptę. Do dziewięćdziesiątego piątego roku rozwody w tym kraju były niemalże całkowicie zabronione. W Irlandii osoba pełnoletnia średnio spożywa rocznie około dwanaście litrów czystego alkoholu. W Irlandii mieszka dziewięćdziesiąt trzy tysiące Polaków. Połowa z tych osób ma mniej niż czternaście lat i już urodzili się w Irlandii. Polacy stali się największą grupą obcokrajowców w Irlandii po dwa tysiące czwartym roku. Przed wejściem Polski do Unii Europejskiej Polaków w Irlandii było zaledwie kilkuset. W szczytowym momencie liczba Polaków przekroczyła sto tysięcy. Dziś w Irlandii działają polonijne gazety, takie jak Nasz Głos czy Polonia Extra. Pojawiły się polskie sklepy, restauracje, a nawet biura rachunkowe i doradcy prawni. W dwa tysiące osiemnastym roku Polak Mikołaj W. został pozbawiony życia w swoim domu w irlandzkim Magli. Nieznani sprawcy zaatakowali go maczetami. Podejrzewano, że Mikołaj W. zadłużył się u lokalnej mafii. Adam K. wyjechał do Irlandii dwadzieścia lat temu za przysłowiowym chlebem. Zamieszkał w Dungannon, w spokojnym mieście Irlandii Północnej. dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku odnaleziono go w jego mieszkaniu już bez oznak życia. Niestety na swojej drodze spotkał dwóch włamywaczy. W Irlandii działały polskie grupy przestępcze zajmujące się handlem nielegalnymi substancjami. W dwa tysiące dwunastym roku rozbito taki gang w zachodnim Dublinie. Przejęto wtedy towar o wartości miliona sześciuset tysięcy euro. W dwa tysiące ósmym roku tygodnik Sunday Times opisał działalność polskiego gangu, który zajmował się kradzieżą luksusowych samochodów w regionie Leicester. Pierwsze ślady ludzi na wyspie pochodzą prawdopodobnie sprzed około dziesięciu tysięcy lat. Pierwsi ludzie przybyli tu najpewniej z kontynentu europejskiego w wyniku migracji myśliwskich. Pozostałością po tych ludziach są neolityczne nekropolie, takie jak ta w Newgrange. W czasach, gdy Rzymianie podbijali Wielką Brytanię, nie zdecydowali się oni podbić również Irlandii. W piątym wieku wyspa była chrystianizowana przez świętego Patryka. W ósmym wieku rozpoczęła się inwazja Wikingów, która trwała aż do tysiąc czternastego roku. W dwunastym wieku rozpoczęły się wyprawy anglo-normańskie, co rozpoczęło angielską dominację nad wyspą. Irlandczycy wielokrotnie próbowali wyprzeć z wyspy najeźdźców, jednak bezskutecznie. W tysiąc sześćset piątym roku Anglicy rozpoczęli wysiedlanie ludności z prowincji Ulster, a w tysiąc osiemsetnym roku podpisano akt, który połączył Irlandię i Wielką Brytanię. W tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku rozpoczął się czteroletni okres Wielkiego Głodu w Irlandii. Głód był spowodowany przez grzyb pierwotniaka Phytophthora infestans, który niszczył uprawy ziemniaków. Populacja kraju zmniejszyła się wtedy aż o dwadzieścia procent.
Doszło wtedy też do masowej emigracji z kraju, podczas której wyjechało dwa miliony mieszkańców wyspy. Angielska dominacja nad Irlandią skończyła się dopiero na początku dwudziestego wieku. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku wybuchło Powstanie Wielkanocne, a pięć lat później podpisano traktat angielsko-irlandzki. W tym okresie utworzono pierwszy rząd Irlandii. Na jego czele stanął Eamon de Valera, czego nie uznała Wielka Brytania. Między zwolennikami a przeciwnikami traktatu wkrótce wybuchł konflikt domowy. De Valera na znak protestu ustąpił ze stanowiska prezydenta, był przeciwnikiem podpisanego traktatu i to on wywołał konflikt. Przeciwnicy traktatu domagali się pełnej niepodległości, a nie tylko autonomii Irlandii Południowej i Północnej. Konflikt zakończył się wygraną zwolenników traktatu. Eamon de Valera został następnie osadzony w więzieniu, gdzie spędził rok. De Valera w dwudziestym szóstym roku utworzył wraz z innymi przeciwnikami traktatu nową partię. Partia Fianna Fáil w trzydziestym drugim wygrała wybory parlamentarne i przez kolejne dwanaście lat sprawowała rządy. Nowy rząd de Valery przystąpił wtedy do ograniczania zależności Irlandii od Wielkiej Brytanii. Uchwała z trzydziestego siódmego roku proklamowała suwerenność państwa. W trzydziestym ósmym wybrano nowego prezydenta, a wojska brytyjskie opuściły bazy na wybrzeżu Irlandii. Podczas drugiego konfliktu światowego Irlandia zachowała neutralność. Mimo że kraj nie brał udziału w działaniach zbrojnych, to został objęty planem Marshalla. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku wielopartyjna koalicja proklamowała Irlandię republiką. W latach pięćdziesiątych irlandzka gospodarka zaczęła się dynamicznie rozwijać. Zlikwidowano bariery celne, co skutecznie przyciągnęło zagraniczne firmy. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku wybuchł konflikt w Irlandii Północnej. Głównym jego powodem była chęć przyłączenia Irlandii Północnej do Irlandii. Zaczął się on od marszów na rzecz praw obywatelskich, które brutalnie tłumiła policja. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku do Irlandii Północnej wkroczyła armia brytyjska początkowo w celu ochrony katolików. Konflikt trwał aż trzy dekady do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. W ciągu trwającego trzy dekady konfliktu życie straciło trzy i pół tysiąca osób, w tym prawie dwa tysiące cywilów. W dziewięćdziesiątym ósmym podpisano porozumienie wielkopiątkowe. Gwarantowało ono między innymi możliwość posiadania obywatelstwa brytyjskiego lub irlandzkiego w Irlandii Północnej. Irlandia Północna pozostała częścią Wielkiej Brytanii, ale w przyszłości społeczeństwo większością głosów będzie miało prawo zdecydować o zjednoczeniu wyspy, a wszystkie organizacje paramilitarne musiały się rozbroić. Porozumienie to nie rozwiązało jednak problemu. Irlandia nadal podzielona jest na dwie części, nadal organizowane są marsze oranżystów i dokonywane są, choć w znacznie ograniczonym zakresie, akty przemocy. Ogólnie w dwudziestym wieku Irlandia doświadczyła kilku masowych fal emigracji, jednak w latach dziewięćdziesiątych ludzie zaczęli masowo wracać do ojczyzny. Irlandia jest jednym z pierwszych krajów, który przyjął wspólną europejską walutę. Jako waluta bezgotówkowa zaczęła już obowiązywać w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Fizyczne banknoty i monety weszły do obiegu w dwa tysiące drugim roku. Irlandia jest małym krajem wyspiarskim leżącym w Europie Północnej. Powierzchnia kraju wynosi siedemdziesiąt dwieście osiemdziesiąt cztery kilometry kwadratowe. Kraj leży na wyspie Irlandii, oblanej od wschodu Morzem Irlandzkim, a od południa i zachodu Oceanem Atlantyckim. Od północy Irlandia graniczy z Wielką Brytanią na długości trzystu sześćdziesięciu kilometrów. Obszar ten nazywany jest Irlandią Północną. Linia brzegowa Irlandii ma tysiąc czterysta czterdzieści osiem kilometrów długości. Ukształtowanie Irlandii jest wynikiem działań ostatnich dwóch zlodowaceń. Krajobraz wyspy jest różnorodny, od górskich terenów po bagna, wrzosowiska i łąki. Nizina środkowo-irlandzka zajmuje prawie połowę powierzchni Irlandii. W północnej części Irlandii wznoszą się góry Donegal. Ich najwyższy szczyt ma siedemset pięćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. Najwyższy szczyt Irlandii znajduje się na południu kraju i jest nim Carrauntoohil, mający tysiąc czterdzieści jeden metrów nad poziomem morza. Klimat kraju jest umiarkowany i morsko-wilgotny. Na jego wpływ mają napływające masy powietrza z nad Oceanu Atlantyckiego. Na całej wyspie klimat jest podobny. Średnie temperatury wahają się między cztery a siedem stopni Celsjusza w styczniu, a czternaście szesnaście stopni Celsjusza w lipcu. Opady śniegu są rzadkie i zazwyczaj zdarzają się tylko w górach. Jest tam wysoka wilgotność powietrza i bardzo często padają deszcze. Sieć rzeczna jest dobrze rozwinięta. Najdłuższą rzeką jest Shannon o długości trzystu trzydziestu sześciu kilometrów. Największym jeziorem jest Lough Corrib, mające sto siedemdziesiąt sześć kilometrów kwadratowych powierzchni. W Irlandii mieszka pięć milionów dwieście tysięcy osób. Największym miastem kraju jest Dublin z liczbą ponad pięciuset tysięcy mieszkańców. Drugim największym miastem jest Cork, gdzie mieszka sto dwadzieścia tysięcy osób. W przeszłości ludność Irlandii była znacznie większa. Na początku dziewiętnastego wieku było to aż osiem milionów dwieście tysięcy osób. Przez tylko dziesięć lat liczba ludności spadła do sześciu i pół miliona osób. Przyczyną tego był głód i masowa emigracja. siedemdziesiąt osiem procent populacji kraju jest katolikami. Około dziesięć procent nie wyznaje tam żadnej religii. Do lat dziewięćdziesiątych Kościół w Irlandii miał bardzo dużą władzę i wpływ na życie ludzi. Jednak z biegiem lat ludzie stracili zaufanie do tej instytucji i obecnie ponad dwie trzecie Irlandczyków jest zdania, że Kościół utracił ich autorytet moralny. Co ciekawe, dziewięćdziesiąt procent wszystkich szkół w kraju należy do Kościoła katolickiego. Państwo opłaca ich działanie, ale same budynki są własnością Kościoła. Kościół katolicki posiada największy majątek ziemski w Irlandii. Język irlandzki to język celtycki. Należy do tej samej rodziny co szkocki gaelicki, walijski i bretoński. Mimo że jest językiem urzędowym, na co dzień posługuje się nim zaledwie kilka procent populacji, głównie w regionach nazywanych Gaeltacht. Halloween pochodzi z Irlandii. Wywodzi się z celtyckiego święta Samhain, które oznaczało koniec lata i początek ciemnej, chłodnej pory roku. Podczas Wielkiego Głodu w latach tysiąc osiemset czterdziestym piątym do tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym milion osób wyemigrowało z Irlandii do Stanów Zjednoczonych. W Irlandii nie ma węży. Według legendy święty Patryk wypędził wszystkie węże z wyspy. Tak naprawdę nie ma ich tam, ponieważ Europa nie miała lądowego połączenia z Irlandią, gdy węże kolonizowały kontynent. Grobla Olbrzyma w Irlandii Północnej to formacja geologiczna składająca się z około czterdziestu tysięcy bazaltowych kolumn.
Według legendy zbudował ją gigant Fionn MacCumhaill, by przejść do Szkocji. Węzły celtyckie to ornamenty, które pochodzą z szóstego wieku naszej ery. Do dziś są jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli celtyckiej kultury. Księga z Kells to manuskrypt spisany w osiemsetnym roku przez celtyckich mnichów. Spisano go po łacinie i uważany jest za jeden z najważniejszych średniowiecznych rękopisów. Przechowywany jest on na stałe od siedemnastego wieku w bibliotece Trinity College w Dublinie. Najpopularniejszą atrakcją turystyczną Irlandii są klify Moheru. Ciągną się one na długości ośmiu kilometrów wybrzeża Oceanu Atlantyckiego. W najwyższym punkcie osiągają dwieście czternaście metrów wysokości. Burren to płaskowyż w zachodniej Irlandii. Zbudowany jest z ilastych łupków i wapienia, znany z unikatowego krajobrazu krasowego. Ze względu na brak gleby i silne wiatry drzewa są rzadkością w tym miejscu. Co ciekawe, znajdują się tu prehistoryczne dolmeny. Najstarszy z nich ma sześć tysięcy lat. Irlandzkie śniadanie składa się z boczku, jajek, kiełbasek, fasolki, a także black pudding i white pudding. Tradycyjny gulasz irlandzki jest uważany za narodowe danie. Oryginalnie przygotowuje się go z baraniny, a nie wołowiny, a do tego dodaje się ziemniaki, cebulę i marchew. Irlandia jest częściowo połączona z brytyjską siecią energetyczną. Dodatkowo w planach jest budowa Celtic Interconnector, podwodnego kabla, który połączy irlandzką sieć z siecią francuską. Największa elektrownia węglowa w kraju, Moneypoint, została już zamknięta i jest przekształcana w Centrum Odnawialnych Źródeł Energii. P K B Irlandii jest mocno zniekształcone. Głównym powodem jest obecność w Irlandii wielu międzynarodowych korporacji, zwłaszcza z branży farmaceutycznej i technologicznej. Firmy przenoszą się do Irlandii ze względu na korzystny system podatkowy. To właśnie tutaj Google i YouTube mają swoje europejskie siedziby. Zamek w Blarney, położony w hrabstwie Cork, jest znany głównie z jednego powodu – kamienia Blarney. Według legendy, jeśli pocałuje się ten kamień, wisząc do góry nogami z wysokości zamkowej wieży, zyska się dar elokwencji. Skellig Michael to skalista wyspa, położona około dwanaście kilometrów od wybrzeża hrabstwa Kerry. Na wyspie znajduje się wczesnochrześcijański klasztor z szóstego wieku, zbudowany na szczycie skał. Do klasztoru prowadzi sześćset kamiennych schodów. Newgrange to prehistoryczny, megalityczny grobowiec położony w dolinie Boyne, starszy od egipskich piramid i Stonehenge, datowana na około trzy tysiące dwieście lat przed naszą erą. W dzień zimowego przesilenia, przez specjalnie zaprojektowany otwór nad wejściem, światło słoneczne oświetla wnętrze grobowca, docierając aż do jego centralnej komory. Gap of Dunloe to wąwóz w Parku Narodowym Killarney, który powstał w wyniku działania lodowca. Jest to wąska przełęcz o długości jedenastu kilometrów. dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku doszło do katastrofy lotu Air India sto osiemdziesiąt dwa. Na pokładzie eksplodował ładunek, który pozbawił życia wszystkich pasażerów. Była to największa katastrofa lotnicza w historii Irlandii. W Irlandii zbudowano Titanica. Statek powstał w stoczni Harland and Wolff w Belfaście.
W tamtym czasie port kontrolowali Brytyjczycy, a Belfast był największym i najbardziej zaawansowanym ośrodkiem stoczniowym na świecie. Nad budową Titanica pracowało trzy tysiące robotników. Jednocześnie pracowano też nad budową bliźniaczego statku Olimpika. Robotnicy pracowali bez nowoczesnych zabezpieczeń, na znacznych wysokościach, co czyniło ich pracę niezwykle ryzykowną. W Irlandii wiele sierocińców prowadzonych przez Kościół i instytucje państwowe było miejscem wykorzystywania, zaniedbań i nieludzkiego traktowania. Problem alkoholizmu w Irlandii jest głęboko zakorzeniony w kulturze i historii kraju. Wiele uzależnionych osób pije tam na umór. W Irlandii dominują weekendowe sesje picia, które często wiążą się z przekraczaniem bezpiecznych limitów zamiast regularnego spożywania mniejszych ilości. Irlandia jest krajem neutralnym i nie należy do NATO. Przekłada się to na niski budżet obronny, który jest jednym z najniższych w ujęciu procentowym do P K B. W przypadku naruszenia przestrzeni powietrznej Irlandia polega na wsparciu innych państw, głównie Wielkiej Brytanii. W Irlandii samochody poruszają się po lewej stronie jezdni. W Irlandii pory roku zaczynają się w innym czasie niż w pozostałych krajach. Wiosna rozpoczyna się pierwszego lutego, lato pierwszego maja, jesień pierwszego sierpnia, a zima pierwszego listopada. Trójlistna koniczyna, czyli shamrock, jest symbolem narodowym, który święty Patryk wykorzystał do wyjaśnienia koncepcji Trójcy Świętej. Loftus Hall w Wexford to podobno jedno z najbardziej nawiedzonych miejsc w Irlandii. Według legend pewnej burzliwej nocy nieznajomy przybył konno do Loftus Hall i został zaproszony do środka przez rodzinę Tottenham, która wówczas mieszkała w rezydencji. Młoda Lady Anne Tottenham natychmiast zafascynowała się tajemniczym nieznajomym. Pewnej nocy, grając w karty, Lady Anne upuściła kartę. Kiedy schyliła się, by ją podnieść, dostrzegła pod stołem nogi nieznajomego. Była zszokowana, widząc, że nieznajomy miał rozdwojone kopyta zamiast stóp. W tej samej chwili nieznajomy wystrzelił przez dach w kuli ognia. Historia głosi, że Lady Anne nigdy nie doszła do siebie po tym wydarzeniu. Na całym świecie mieszka znacznie więcej osób o irlandzkich korzeniach niż w samej Irlandii. Szacuje się, że nawet siedemdziesiąt pięć milionów ludzi na świecie ma irlandzkie pochodzenie. Najdłuższą nazwą miejscowości w Irlandii jest Mukanagheder Dauhaulia. Irlandia nie jest członkiem strefy Schengen, co oznacza, że aby wjechać na jej terytorium, trzeba przejść kontrolę paszportową. Najstarszy pub w Irlandii działa od tysiąc sto dziewięćdziesiątego ósmego roku. Jest nim The Brazen Head w Dublinie. Sportem narodowym Irlandii jest hurling i futbol gaelicki. Sporty te są nieznane, bowiem pochodzenie ich wywodzi się z Irlandii i wyłącznie tu są uprawiane. Wiele irlandzkich nazwisk zaczyna się od Mac lub O, co oznacza odpowiednio syn i wnuk w języku celtyckim. Do tysiąc dziewięćset dwudziestego roku pary w Irlandii mogły wziąć ślub legalnie tylko w dniu Świętej Brygidy, pierwszego lutego w Teltown, hrabstwie Meath. Jeśli chciało się wziąć rozwód, trzeba było przyjść w to samo miejsce następnego roku. Najbogatszym Irlandczykiem jest Shapur Mistry z majątkiem dziesięciu miliardów euro. Tesco Swords Distribution to jeden z największych pod względem powierzchni budynków na świecie. Kobiety i mężczyźni na emeryturę mogą iść w wieku sześćdziesięciu sześciu lat. dwadzieścia pięć procent dorosłych osób mieszkających w tym kraju ma nadwagę. Hill of Tara To legendarne miejsce kultu i siedziba władców Irlandii. Cailleach to celtycka bogini wiedźma, której korzenie sięgają najstarszych przekazów mitologii i folkloru celtyckiego. Biddy Early jest prawdopodobnie najsłynniejszą czarownicą, uzdrowicielką w historii Irlandii. Słynęła z niebieskiej butelki, która rzekomo miała uzdrawiającą moc, ale przypisywano jej także własne moce i kontakt z duchami. Chociaż liczba procesów o czary w Irlandii była ograniczona w porównaniu do reszty Europy, takie procesy miały miejsce. Mapa krajów, o których powstał już odcinek.